Jedzie. Ja pierdzielę.
Tak, poprzedni film mi się zerwał, chyba niechcący go wyłączyłam po prostu. Więc tu zaczniemy nowy. Ten tunel nie wiem, ile miał kilometrów, nie sprawdziłam przed wjazdem do niego, no ale to nie ma większego znaczenia.
Nie, i zobaczymy, co tutaj za tunelem mamy. Czy jest coś nowego? A, zobacz, tu będzie chyba piękny widok.
Czy inny świat może po prostu, nie wiem, wygłupiam się.
No, tu może być spoko chyba.
Ale wracając jeszcze wcześniej, mówiliśmy o tym, że drogi są spoko. To naprawdę jest dobrze. Po tym pierwszym szoku, który <laughs> doznaliśmy w okolicach Tirany, po odbiorze samochodu i w okolicach lotniska, w trasie, jakby w drodze do Durrës,
No. To policja była, zatrzymywali.
no to tu jest już bosko. No już co nie zwróciłam uwagi.
O, ale widoczek. Oj, oj, oj.
No tutaj to się można było spodziewać takich widoczków, prawda?
Ja ci patrz, jak ładnie. I jaka ładna trasa.
Oj, tam widać, jaka jest ładna woda też.
Ale czadowo. I tam będziemy zjeżdżać jeszcze niżej teraz.
Mhm. Ta barierka tu wszystko psuje.
No, ale myślę, że może pomóc.
Niewiele można Państwu pokazać. I co, myślisz, że tak można?
No to jest przecież na to.
Myślisz?
Tak.
Może bardzo.
Chcesz, to ja wyjdę.
To może ty wyjdź.
Po co się zatrzymali?
No to tak sobie.
Żeby sobie obejrzeć widoki. O. O. Tu mamy takie jednolite, zobaczcie, osiedle nowe, wybudowane. Piękna woda, wszystko tutaj pewnie będzie świeżutkie, nowiutkie. Tu się buduje kolejne miasto. Baszula, wyjdź sobie to zobacz, co się tutaj dzieje. Tu się wszystko buduje na nowo.
Ja to widzę stąd.
Ale tam już jest wybudowane, to wszystko będzie nowiutkie tu. Jak taki Dubaj normalnie. Nie wiem, co to za miejsce, ale jest bombowo. Zobaczcie, jakie tutaj inwestycje idą. I to nie koniec. Bo tam mamy już kolejne budynki wybudowane nowe.
Piękna droga. No, inna Albania, proszę Państwa. Widzisz to? Zobacz, od tamtej strony, tutaj, a tam już jest kolejne.
Ale tam w ogóle nikogo nie ma na tych plażach.
Słucham? O, jedzie, zobacz, jedziemy tutaj. Patrz. To był taki. Nie, inna zabudowa, ale też chaussons.
Dobra, jedźmy stąd.
Jedziemy.
Ciekawe.
Ale fajnie, naprawdę. Nic ciekawego.
Za dużo mam tych gratów, tutaj muszę sobie do bagażnika może wrzucać.
Fallen in the
O nie.
Co?
Co?
No nie chcecie mieć chłodniej?
No właśnie chcemy. No ale jak się jedzie, no to jest chłodno właśnie.
Ale Klara będzie strasznie dudniło, hałasowało.
Teraz włączymy, o, bo ja na jedynkę wziąłem i teraz będzie więcej wiało klimą, dobra?
O, czyżby droga dobra się skończyła? Możliwe. Być może.
Nie, tu się nie czekasz, aż przejedzie ktoś sprzeciwka, po prostu się wyprzedza. Przecież on zawsze może zjechać na pobocze. Albo się otrzeć o barierkę. A te barierki, zobacz, ile już tutaj dostały.
No, sporo przyjęły.
Ile... O kurde, tu widać, jak one były prostowane już pewnie.
No, jest ciekawe, co tu widać rzeczywiście, bo tam na dole widać, że trwa budowa. Taka zaawansowana, ale nie wiem, jakieś miasteczko jest, jak to wygląda. Ale plaża jest puściutka, nie?
No bo tam przecież nikt nie mieszka, bo to nie jest wykończone jeszcze. To ktoś po prostu ładuje tam całe miasto. A ten to co? Chyba sobie widoki ogląda. Nie, no tak, on sobie zdjęcia robi.
Ja bym się nie zdziwiła, jakby ktoś tu się zatrzymał po prostu i sobie wysiadł.
Prawie się zatrzymał. Tamten kamperek jak przyjeżdża, to aż mi mocniej serce zabiło. Wiesz?
Wiem. No faktem jest, że to jest super wygodny taki kamper, nie? Jest taka podróż kamperem, sobie jechać z miejsca na miejsce, super.
Tak. Mieć tą kuchnię, mieć łazienkę.
Tak, tak, tak.
Chcecie z nami, nie? W kamperze?
No tak, tylko z wami miałoby to sens, tak.
No i to też jest fajne, że im się podoba. Bo to nie było takie oczywiste, nie?
Nie, no to chyba dzieci to zawsze są takie zakręcone na tym punkcie.
No ale to twoje dzieci też, nie?
Tak.
Czekaj. To gdzie my? Zjeżdżamy do tego Dermi, czy jak?
My idziemy w prawo, w prawo, w prawo, w prawo jedź, bo tak mi pokazuje mapa.
Plaża. O, zobaczymy? Dobrze, to chyba jedziemy w stronę plaży.
Nie wiem, się zobaczy.
Ja bym tutaj to jeszcze pokazał. Tą prawdziwą Albanię, którą... O, tutaj chłopaki se siedzą.
Papierochy, cały kiosk z papierosami.
No tak, ale to są na Sycylii też te tabako, nie? Tabaki czy jakoś tak.
Tabakieri.
Tabakieria.
To jest jedna wielka budowa robiona w jednym momencie.
Dobra, właśnie ja chcę się rozłączyć, bo chcę zobaczyć, co to ja tu na mapie widzę w tym miejscu, wiesz? Także tutaj się na chwilę rozstaniemy, drodzy Państwo.
Co to jedzie?
Narka.
O, zobaczcie, rozwalony ten. A, myślałem, że to kamper rozwalony. A to po prostu cepka rozwalona.
Buda.